Ja napisałam ostro.
<laughs>
Co znowu? A, to...
Nic. <laughs>
<laughs> O, wy mieszkacie na stacji.
Aha.
Wiesz gdzie to?
Ej, my jesteśmy źli.
Jeszcze to obczajcie, jak ktoś rapu słucha z was.
Jezus, słyszę kogoś. Ktoś jest na głośnikach u was.
Ja.
Wiedziałem.
<laughs>
Jasne.
No wiedziałem.
Mhm.
Ja po prostu...
To sobie teraz posłuchacie rapu.
No ja wiedziałem po prostu, ja wiedziałem, ja wszystko wiem.
Tak, już.
Piję herbatkę. <laughs> O Jezu. Jesteś pieskiem.
No jak pierwszy raz mnie widzisz na fejsie, Cwelu? Co pierwszy raz?
<laughs> Bartek.
Co?
Jesteśmy źli. <laughs>
Wiem. <laughs>
Boże święty. Nie.
Kto się rozłączył?
Nikt. A nie.
Nikt, wszyscy są.
Ola chyba.
A, no.
<laughs>
U mnie wszyscy są. A nie, nie ma jej.
U mnie Olki nie ma.
U mnie też. Ja spróbuję odetkać swój dług.
Dziewczyny, jutro wam podam link do mojego kanału i zobaczycie, co tam będzie.
A teraz coś tam masz?
Mam, mogę wam podać.
No to podaj.
Jak coś, to luknijcie w polecany, to ja tam jestem.
Filip to te Dedanai 212.
Jak?
Nie!
Dedanai 212.
Nie, nie tak!
To jest moje. <laughs> Wysłałem wam link. Dobra, Fifi to ten pierwszy w polecanych, co będzie u mnie.
Jesteś pieskiem.
Nie? Czemu tak sądzisz?
Zobaczę, czy ja... O Jezu, nie ta zakładka. No ale mówcie coś, żyjcie.
Właśnie, żyj.
O Jezu! Mam herbatkę.
Pytałam się Dominiki, czy gada z nami na Skype'ie.
O Jezu, i co ona napisała?
Że nie.
No nie.
Wiedziałem.
<laughs>
Napisz jej, że Bartek i Fifi płaczą.
Ja nie płaczę.
Ja też nie płaczę.
Płaczecie, bo
Czekajcie, wejdę po tabletkę.
A ona jest na tablecie.
Aha, zywę.
lepiej idź, a nie po tabletkę.
<laughs> Dobra, ja muszę coś zrobić. Tylko żeby mi neta teraz.
Gabrysia,
Co?
dasz radę jutro wcześniej?
Nie wiem. Zobaczę jak z obiadem.
Co?
Zobaczę jak z obiadem.
Ej, Oli to chyba internet odłączyli.
Co?
Oli to chyba internet wyłączyli. Bo jest niepodłączona.
A możliwe, bo je wyłączają.
A, możliwe. Gabi, zaproś mnie do znajomych.
I często coś się robi z internetem.
Ale przecież się wyłączają po 22 internet, mówiła ostatnio.
Aha.
Aha.
Ale chodzi i sama włącza.
Gabi to...
To ja piszczenie świnki morskiej zawsze jak wejdę do pokoju. To musi być zawsze.
Ej, Gabi, zaproś mnie do znajomych.
Jak?
No klikasz tam, jest taka strzałka przy moim niku i tam masz dodaj do kontaktów.
Albo po prostu na niego kliknij prawym myszki.
No.
A, dobra, mam.
Jej, będę miał znajomych. Nowego znajomego.
Jej. <laughs>
Już 5 minut, Kyrie, jak to szybko mija. Ja na notatniku coś napiszę. Tak, zaraz cię dodam.
Nie wiem, to może nawet dzisiaj jeszcze będzie u mnie na kanale, więc... No.
Spoko.
No to wiecie co? Powiecie teraz tak ładnie cześć.
Co?
Powiecie tak ładnie teraz cześć.
Po co? Dlaczego? Po co?
No zobaczysz, jak to wrzucę na kanał. Powiedz cześć.
Powiedz cześć.
No powiedz.
Powiedz pa do widzów. <laughs>
No właśnie, pożegnaj się z moimi widzami.
I z moimi. To z moimi to lepiej po angielsku, ale dobra.
Nieważne.
<laughs> Z moimi też, ale okej. No.
No, hello! Ale ktoś spami w klawiaturę. Dobra.
No, dziewczyny, powiedzcie cześć.
Cześć. No powiedzcie szybko.
Cześć. <laughs>
Cześć.
No teraz Gabi, mów cześć.
Cześć.
Jej, było cześć x2.
Jej.
<laughs>
To cześć.